Cześć, witam Was na naszym rynku energii, gdzie moją misją jest zwiększanie wiedzy i świadomości na temat rynków energetycznych. Ja nazywam się Łukasz Lewicki i pomagam firmom funkcjonować na rynkach energii. A teraz zapraszam serdecznie na podsumowanie lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. W tym filmie zobaczysz wiele danych i wykresów, które pomogą Ci lepiej zrozumieć, o co chodzi na rynku energii oraz to, jak kształtują się ceny na giełdzie. Moim zdaniem warto jest śledzić obecne trendy i dane fundamentalne, zamiast poddawać się emocjom, też medialnym narracjom. Jeżeli masz jakieś przemyślenia lub pytania, to pisz śmiało do mnie w komentarzach na LinkedIn lub mailowo. A teraz zaczynamy. Na początku proszę zapoznać się z disclaimerem. Rozpocznę prezentację od tego, jakie są czynniki, które mają wpływ na cenę energii elektrycznej czynnej. Po pierwsze jest to zapotrzebowanie na energię, czyli głównie krajowe zapotrzebowanie na moc oraz dodatkowo eksport z Polski lub import do Polski. Następnie należy zwrócić uwagę na produkcję z odnawialnych źródeł energii, tutaj w szczególności na produkcję energii z wiatru, fotowoltaiki, a w mniejszym stopniu w Polsce z biomasy, biogazu oraz wody. Następnie ważnymi czynnikami są ceny uprawnień do emisji C O dwa, ceny gazu ziemnego, ceny węgla, marże elektrowni oraz ilość dostępnych mocy wytwórczych. Pierwszym czynnikiem, jaki weźmiemy pod uwagę, będzie krajowe zapotrzebowanie na moc i możemy zobaczyć, jak ono się w lipcu kształtowało. Średnio w godzinie wyniosło siedemnaście tysięcy czterysta osiemdziesiąt jeden megawatów. Było to minimalnie niżej niż, y, miesiąc wcześniej oraz w poprzednim roku. Jeśli chodzi o ilość energii, no to było to około trzynaście terawatogodzin. Jeśli chodzi o dynamikę, czyli zmianę rok do roku, czy zmianę do sześcioletniej średniej, no to mamy w lipcu spadek o zero przecinek trzy procent w stosunku do roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego oraz spadek aż pięcioprocentowy w relacji do sześcioletniej średniej. Czyli możemy zauważyć, że tutaj ta dynamika jest dość mocno spadkowa. Jeśli chodzi o relację do sześcioletniej średniej, jest to na razie najniższy poziom w tym roku. Jeśli chodzi o dynamikę średniego zapotrzebowania z ostatnich dwunastu miesięcy, no to ona jest nadal ujemna, wynosi teraz około minus jednego procenta. Natomiast średnie zapotrzebowanie na moc z ostatnich dwunastu miesięcy minimalnie wzrosło miesiąc do miesiąca, wynosi niewiele ponad dziewiętnaście gigawatów w godzinie.
Drugim aspektem, jaki uwzględnimy tutaj w analizie, jest wymiana międzysystemowa i co do zasady eksport z Polski podnosi ceny w Polsce, natomiast import do Polski obniża ceny spotowe w Polsce. Tutaj dane powyżej zera, czyli na plusie, oznaczają import do Polski. No i lipiec był kolejnym miesiącem, w którym odnotowaliśmy import. Był on średnio na poziomie pięćset trzydzieści siedem megawatów w godzinie. Natomiast jeśli chodzi o ilość energii, jaka wpłynęła do Polski, no to było to no prawie czterysta gigawatogodzin. Jeśli chodzi o zmiany, no to widzimy, że w lipcu było więcej importu niż w czerwcu czy w maju tego roku, natomiast jest to zauważalny spadek rok do roku. Rok temu w lipcu było jeszcze prawie dwa razy więcej tego importu do Polski. Jeśli spojrzymy na dłuższą historię, czyli średnią dwunastomiesięczną w zakresie wymiany międzysystemowej, no to możemy zauważyć, że ona lekko spada. Już jest to poziom około trzysta sześćdziesiąt megawatów w godzinie, czyli nie kontynuujemy tego trendu wzrostowego, który trwał od kilkunastu miesięcy i raczej na razie nie ma przesłanek, że będziemy na takich wysokich poziomach jak w dwa tysiące dwudziestym roku, czyli ponad tysiąc megawatów. Teraz przejdziemy do informacji odnośnie produkcji z O Z E i na początek weźmiemy na tapetę energię z wiatru. Co do zasady, im wyższa jest produkcja z O Z E, tym niższe są ceny energii i odwrotnie, im mniej jest tej produkcji z O Z E w danym miesiącu czy w danej godzinie, no to ta energia jest wyceniana drożej. Jeśli chodzi o lipiec dwa tysiące dwudziestego czwartego, no to średni poziom produkcji z wiatru wyniósł tysiąc czterysta trzydzieści cztery megawaty i to przełożyło się na poziom około jednej terawatogodziny energii. Jest to spadek miesiąc do miesiąca oraz jest to spadek też rok do roku. Jeśli przyjrzymy się wskaźnikowi efektywności pracy, czyli capacity factor, no to możemy zauważyć, że był on na poziomie trzynaście przecinek dziewięć procent, no i jest to poziom niższy niż w poprzednim miesiącu oraz niższy niż rok temu.
Jeśli chodzi o moc zainstalowaną, no to ona rok do roku wzrosła. Na koniec lipca wynosi dziesięć tysięcy trzysta trzydzieści jeden megawatów, a średnia produkcja energii z wiatru z ostatnich dwunastu miesięcy to już jest poziom dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt dwa megawaty. Następnie zwróćmy uwagę na kolejne ważne źródło O Z E, czyli fotowoltaika, gdzie rozwój jest po prostu w ostatnich latach w Polsce bardzo dynamiczny. Jeśli chodzi o średnią produkcję w lipcu w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, no to ukształtowała się ona na poziomie trzy tysiące trzysta megawatów, co przełożyło się na produkcję energii na poziomie dwa przecinek cztery sześć terawatogodziny. I widzimy, że jest to troszeczkę więcej niż w czerwcu tego roku, minimalnie mniej niż w maju tego roku, no i zauważalnie więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Jeśli chodzi o wskaźnik efektywności, czyli capacity factor dla P V-ki, no to tutaj jest to dość stabilny poziom, wyniósł siedemnaście przecinek dwa procent. Jest to minimalnie mniej niż w poprzednim roku oraz w czerwcu. No i jeżeli ten capacity factor był podobny jak rok temu, a produkcja znacznie większa, no to było to spowodowane głównie przyrostem mocy zainstalowanej, która obecnie wynosi dziewiętnaście tysięcy dwieście dwadzieścia trzy megawaty. Natomiast średnia produkcja z ostatnich dwunastu miesięcy również wzrosła i wynosi aktualnie tysiąc osiemset dwadzieścia megawatów. Po analizie zapotrzebowania, wymiany międzysystemowej oraz produkcji z O Z E możemy zobaczyć, ile energii jeszcze muszą wyprodukować elektrownie konwencjonalne, tak zwane jednostki wytwórcze centralnie dysponowane, w skrócie J W C D. No i jeśli chodzi o lipiec, no to mamy spadek miesiąc do miesiąca i spadek rok do roku. W lipcu ten poziom ukształtował się na poziomie dziewięć tysięcy pięćset czterdzieści pięć megawatów. Tak jak rok do roku jest to minimalny spadek, natomiast możemy zauważyć, jak duży jest to spadek z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego czy dwa tysiące dwudziestego drugiego, gdzie te poziomy były no, zauważalnie większe.
Jeśli chodzi o dynamikę, no to jest to minimalnie mniej niż rok temu, około dwa procent, natomiast jest to bardzo, bardzo dużo w relacji do sześcioletniej średniej. Jest to poziom spadkowy o dwadzieścia pięć procent. Następnie dłuższe spojrzenie na generację J W C D. Średnia dwunastomiesięczna tutaj w ostatnich miesiącach nam się już wypłaszcza. Aktualnie jest na poziomie dziesięć tysięcy pięćset dwadzieścia sześć megawatów. Jeśli chodzi o strukturę wytwarzania energii elektrycznej w lipcu, no to kształtowała się ona następująco. Najwięcej energii wyprodukowały elektrownie na węgiel kamienny, było to trzy przecinek osiem terawatogodziny. Następnie na drugim miejscu były elektrownie na węgiel brunatny, dwa przecinek dziewięć terawatogodziny. Na trzecim miejscu kształtowała się fotowoltaika, tutaj mamy poziom dwa przecinek cztery terawatogodziny. Następnie na czwartym miejscu gaz ziemny i tutaj jeden przecinek trzy terawatogodziny i później wiatr jeden przecinek jeden terawatogodzina. Jeśli chodzi o pozostałe technologie, no to one są na dość niskim, marginalnym poziomie. Tutaj mamy teraz przedstawione ceny surowców energetycznych oraz uprawnień do emisji C O dwa jako kosztów składowych, które muszą ponieść elektrownie konwencjonalne, czy to spalające gaz, czy węgiel, plus dodatkowo muszą kupić oraz umorzyć uprawnienia do emisji C O dwa. No i jeśli chodzi o lipiec, no to średnio miesiąc do miesiąca mieliśmy spadki na poziomie około dwóch procent na gazie na kontrakcie Base dwa tysiące dwadzieścia pięć. Z kolei więcej spadł miesiąc do miesiąca gaz na spocie, około sześć procent. Węgiel średnio spadł pięć procent, natomiast końcówka miesiąca już była wyżej. Może też spowodowane to było rolowaniem kontraktu na kolejny miesiąc. No i uprawnienia do emisji C O dwa również spadkowo trzy procent miesiąc do miesiąca w dół. Ważnym również czynnikiem, który wpływa na ceny gazu i pośrednio na ceny energii, jest stan zapasów maga-, w magazynach gazu. Jeśli chodzi o poziomy pod koniec lipca, no to średnio w Europie kształtowały się one na poziomie osiemdziesiąt pięć procent. No jest to, jak widzimy na wykresie, dużo wyżej niż dziesięcioletnia średnia. Więc widać, że nie ma dużej presji na, na magazynach. Target unijny będzie za, prawdopodobnie wypełniony przed deadline'em. Natomiast możemy też zauważyć, jak ta różnica, czyli spread między tą dziesięcioletnią średnią a daną z tego roku, no już się wypłaszcza. Ok, teraz możemy w końcu zobaczyć, jak kształtowały się ceny energii elektrycznej w lipcu. Jeśli chodzi o ceny na giełdzie energii, no to są one ustalane na spocie codziennie, są znane na jutro z jednodniowym wyprzedzeniem, czyli dzisiaj po południu będziemy już znali ceny rozliczeniowe, jakie będą jutro obowiązywać. No i firmy już dzisiaj mogą być rozliczane po cenach giełdowych, po cenach godzinowych, nie tylko pośredniej z miesiąca razy współczynnik profilu, tylko możemy brać realne zużycie oraz realne ceny w danym dniu, w danej godzinie. Dzięki temu można poprawiać swoją średnią cenę, zużywając więcej energii w okresach niższych cen. A jeśli chodzi o lipiec, to najniższa cena, jaką zaobserwowaliśmy na rynku spot, to było dwudziestego ósmego lipca, było to dwieście trzydzieści jeden złotych. Natomiast najwyższa cena była, co ciekawe, pierwszego lipca i wyniosła sześćset sześćdziesiąt dwa złote. Średnio w miesiącu wyszło to niecałe czterysta siedemdziesiąt dziewięć złotych za megawattogodzinę. Jeśli chodzi o średnie godzinowe ceny energii w lipcu, no to mamy tutaj bardzo dużą zmienność. Możemy zauważyć, jak nisko są wyceniane godziny, kiedy fotowoltaika produkuje najwięcej energii, czyli od jedenastej do piętnastej. No i tutaj średnie ceny wynoszą około dwieście dziesięć, dwieście dwadzieścia, dwieście trzydzieści złotych. Natomiast najdroższą godziną jest godzina dwudziesta pierwsza, która średnio w lipcu wyniosła aż tysiąc sto dwadzieścia sześć złotych. No i możemy też zauważyć, jak duża jest ta różnica, która wynosi no ponad tutaj osiemset dziewięćset złotych na jednej godzinie. No i tutaj w grę będą w przyszłości wchodziły magazyny energii, które będą mogły kupować energię i ładować się w tych najtańszych godzinach oraz oddawać energię do sieci w tym drugim szczycie, czyli po godzinie tutaj dwudziestej.
Jeśli chodzi o profil, no to możemy zauważyć, jak tutaj on się kształtuje i jeśli chodzi o y, zmianę lipiec w stosunku do czerwca, no to zobaczmy, jak wyższy, wyżej wyszedł tutaj szczyt y, w godzinie dwudziestej pierwszej. Wyniósł aż dwieście trzydzieści pięć procent średniej bazowej. Natomiast ceny najniższe, no też y, dalej można powiedzieć, że spadły i już wyniosły tylko czterdzieści cztery, czterdzieści sześć, czterdzieści siedem procent średniej bazowej. Czyli można powiedzieć, że ta zmienność jeszcze bardziej wzrosła. A jeśli chodzi o rynek spotowy i terminowy na energię elektryczną, no to w lipcu to się kształtowało następująco. Base na miesiąc i na kwartał. Kolejny kształtował się na poziomie około czterysta czterdzieści dziewięć i czterysta czterdzieści trzy złote. Base na dwa tysiące dwudziesty piąty wynosił czterysta sześćdziesiąt dwa złote, a base na rok dwa tysiące dwudziesty szósty czterysta osiemdziesiąt cztery złote. Czyli możemy zauważyć, że ten lipiec na spocie wyszedł bardzo drogo. Był najwyżej wycenianym miesiącem na spocie w tym roku. Natomiast kolejne miesiące tego roku już są wyceniane niżej na kontraktach terminowych. Natomiast base'y na przyszłe lata są już tutaj po czterysta sześćdziesiąt dwa, czterysta osiemdziesiąt cztery, czyli mamy tak zwane contango na tych kolejnych dwóch latach na rynku terminowym. Ok, dziękuję Ci serdecznie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Zachęcam serdecznie do subskrybowania mojego kanału. Dzięki temu będziesz mieć dostęp do nowych treści na bieżąco. A jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, to proszę prześlij go dalej do swoich znajomych i przyjaciół. Pomoże to trafić z wiedzą do szerszego grona osób. Jeśli chcesz sprawdzić, czy można obniżyć koszt energii w Twojej firmie, na przykład poprzez ofertę opartą o rynkowe ceny T G E, czy też modyfikację mocy umownej na dystrybucji, lub jesteście zainteresowani innymi produktami transformacji energetycznej, no to proszę, śmiało możesz do mnie napisać na LinkedIn lub mailowo. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam.